Cześć! Chciałbym pokazać, jak prawidłowo, książkowo powinno się montować dekielek denko rynny stalowej, niekoniecznie ocynkowanej, bo ocynkowaną można przylutować, a jeżeli chodzi o kolor, no to już trzeba zrobić pewien trik myk. I tak, tutaj ma przyjść denko, więc tą zawiniętą część obcinam fleksem. E, nie wiem, czym powinno się obcinać, do tego jakby nie doszedłem. Żeby tutaj nie pogwałcić tego nożycami, obcinam to fleksem. Tą końcówkę podmalowuję markerem olejnym i to zawinięcie w dół już można wyciąć nożycami, e, też na grubość, długość pół centymetra. Pół centymetra od kraju rynny skracam tą zawiniętą część i tą zawiniętą część. Wycinam po prostu. Następnie biorę kombinerki i te pół centymetra blachy odginam w dół, robiąc taki kołnierz. Następnie biorę denko. Tutaj w tym momencie już można, oczywiście przymierzam na sucho, czy pasuje. Jeżeli pasuje, można to zdjąć, tutaj nałożyć uszczelniacza, ale e, w zupełności wystarczy później położyć uszczelniacz. I zakładając, po to właśnie to jest takie wywinięcie, zakładając po kolei rynnę na denko, nie mam plastikowego młotka. Ono musi tu wskoczyć. I o tyle, o ile w rękach trzymając można sobie pozwolić na jakieś obracanie rynną i tak dalej, i tak dalej, to już na dachu e, robi się nie lada problem. E, I teraz plastikowym młotkiem e, tą, nie chcę zaginać, bo to jest denko do innej rynny. Trzymam, nie będę tu jej zaklapywał. Stukając po tej krawędzi, e, to wywinięcie, które zrobiłem na rynnie, ono nie było do dziewięćdziesięciu stopni, tylko takie bardziej rozwarte. Widać, jest takie patrzące ku górze.
Jak będzie założone, czy przytrzymując między kolanami, czy przytrzymując na czymś, jeżeli jest krótszy odcinek, tutaj uderzając, denko wygina tą rynnę, która jeszcze bardziej wchodzi w ten rant. Wtedy ta część dochodzi do tutaj tego boczka, nie ma tej szczeliny. I następnie trzeba kleszczykami pozaginać ten rant e, tego denka tutaj na tym wywiniętym felcu. E, jeżeli to się zejdzie tam do, e, do szczelnego, no to powiedzmy, że teoretycznie ma to trzymać, ale i tak tutaj daję e, zawsze uszczelniacz. Staram się nie robić w ten sposób, no bo nie zawsze mam krótkie fragmenty rynne, żeby się pobawić na, na, w ten sposób. Po prostu bezpośrednio denko jest uniwersalne, lewe, prawe. Po prostu zakładam tutaj, nakładam masę najpierw. Mam wypróbowaną porządną masę i jest z tym pro, yy, porządek. Zakładam do końca, później taśmą klejącą, to już jest przy montażu na innym z filmów. Przyklejam sobie tutaj na czas sklejania, tutaj nakładam też masę, rozcieram paluchem i też jestem takiego rozwiązania pewien. Nie trzeba już tutaj nic doklepywać. I tak z momentem klepania tych rynien, wyginania tutaj, no to nie uniknie się raczej podrapania tej farby i trzeba to i tak podmalować, i tak podmalować. Z momentem później zaciskania tego rantu, no to nie ma takich kleszczy, żeby były super jakoś, nie wiem, plastikowe. No to plastikowymi nie ma się siły zacisnąć, a klejenie tutaj taśmy pomaga, ale na krótką metę ona i tak się mm, przeciera i zaczyna drapać, rysować. Dlatego staram się tylko kleić te denka. No ale pokazuję, jaka jest teoria książkowa, jak to powinno być wykonane. No i tak jak widać, ona na dobrą sprawę już sama się trzyma. To denko. Tylko je doklepać, zagiąć i doszczelnić i w ten sposób powinno się montować denko do rynny. Teoria sobie, praktyka sobie. Na razie, cześć.